お前はもう死んでいる。
Hej wszystkim, z tej strony Jajuu i witam was w kolejnym to odcinku z Fortnite. Tym razem o dziwo inaczej niż zawsze zaprezentuję wam nowy tryb gry, który niewątpliwie ma dużo wspólnego z Minecraftem, czyli grą, która po dziś dzień jest ogromnym hegemonem i przez ostatnie dziesięć lat była sobie właśnie takim Fortnite'em. Jeżeli chcecie więcej tego typu odcinków, to pamiętajcie o zostawieniu łapeczki w górę dla zasięgu, ponieważ z tego co widzę, to algorytm YouTube niezbyt mnie lubi. Możecie również pisać kod jajuuyt w Fortnite'owym sklepie, ponieważ to dzięki temu będę w stanie sfinansować serwer z Minecrafta dla, uwaga, uwaga, wszystkich widzów, a więc koniecznie to zróbcie, jeżeli chcielibyście mi pomóc w tworzeniu kolejnej świetnej społeczności, w kolejnej to świetnej grze. W moich ambicjach pomogła mi chociażby widoczna szóstka wspierających ze sklepu. Jeżeli chcielibyście wejść na obecny serwer albo mieć specjalne przywileje na tym przyszłym, to polecam wam zakupić sponsora na YouTubie, a teraz bez dalszego przedłużenia zaczynajmy. A więc hej wszystkim, z tej strony Jajuu, witam was z moimi ośmioma widzami, których teraz właśnie widzicie na ekranie. Dzisiaj zagramy sobie taki miszmasz pomiędzy Fortnite'em a Minecraftem, ponieważ są, jest to tryb Bedwarsów. Tryb Bedwarsów jest bardzo prosty i opiera się na tym, że rodzimy się na ośmiu różnych wyspach i po środku, tak jakby tej głównej wyspy, mamy jeszcze jedną dodatkową, na której to są najlepsze itemy. Kiedy się już odrodzimy, narodzimy w naszym łóżku, to jedynym naszym celem jest obrona właśnie tego łóżka. Nie możemy pozwolić go zniszczyć przeciwnikom, ani nic w ten deseń. Także zbieramy sobie szybko macy, musimy się szybko zlutować. No i naszym tutaj celem na tę grę jest zniszczyć um, um, e, łóżko przeciwnika. Jeżeli je zniszczymy, no to wtedy nasz przeciwnik tutaj co chwilę nam się odnawiają macy, a żebyśmy mieli łatwiej, e, może nie z tego materiału, trochę źle zrobiłem, że tutaj zacząłem od razu z tego, od razu sobie zrobimy z tego. Mam nadzieję, że tutaj nam nawet dobrze pójdzie. Mam nadzieję, że tutaj postawię łóżko i będzie dobrze. I póki to łóżko istnieje, to jak rozumiem, to jest tak samo jak w Minecrafcie, czyli po prostu możemy się odradzać do woli. Czy ja mogę niszczyć? Nie, nie mogę zbierać niestety lutu. Niestety już tutaj ktoś do mnie strzela i to bardzo mocno, aczkolwiek myślę, że damy radę. Tutaj mamy sobie oponenta właśnie, tutaj trochę jest groźny. No i słuchajcie, cała tutaj doktryna polega na tym, ażeby się przebu- żeby jednocześnie bronić łóżka, ale także aby się przebudować do środkowej wyspy, ponieważ tam są dobre itemy i to one pozwolą nam wygrać, przebudować, czyli po prostu musimy zbudować bardzo szybko most. Myślę, że to mogłoby się udać, aczkolwiek nie mamy jeszcze maców. Matrzy. Macy wraz z bronią pojawiają się tutaj. Póki co mamy tylko ten śmieszny rewolwer. Ja nie ba- za bardzo chciałbym wychylać, aczkolwiek tutaj są macy, więc by się może i przydało. To mamy jakiegoś Johnny'ego Wicka, który się na nas solidnie kampi, ale dobra, bierzemy. Mam nadzieję, że mnie... O, nie trafi. Czy mogę zniszczyć? Nie, niestety nie, ponieważ chciałbym tutaj jeszcze bardzo opancerzyć łóżko, ponieważ nie wiem, czy ono jest odporne na ataki właśnie w takim układzie, ale chyba nie. Chyba nikt nie patrzy w ogóle pod takim kątem, ażeby mnie tutaj zaatakować. Zobaczymy, jak tutaj rozgrywka się potoczy. Póki co jest tutaj dosyć pasywnie, nikt się tutaj nie wojuje. Ja sobie tutaj postawię ścianę. Być może będę w stanie kogoś wyciągnąć. Niestety nie, niestety nie, nie udało nam się. Na całe szczęście mamy tutaj Infinity Ammo, ażeby się dokładnie bronić, aczkolwiek tutaj jeden z błędów. Czy tutaj znowu się pojawił rewolwer? Tak, znowu rewolwer się pojawił. To jest tak na wypadek, jakbyśmy umarli, ponieważ broń nam wypada. Co prawda możemy się w nieskończoność odradzać, ale broń nam oczywiście wypadnie, także to jest takie prowizoryczne. Tutaj sobie zrobimy szybko ścianę. Ja bardzo chciałbym jeszcze te e, cegły. Zdecydowanie oni, one nam tu pomogą. Oj, nie ten surowiec, co trzeba wziąłem. E, tutaj na boki także sobie postawimy, ażeby było łatwiej. I stawiamy, i stawiamy. I tutaj jest już git good, nice. Także tutaj czekamy powoli, patrzymy. O, już tutaj się ktoś próbował przebudować. I Boże, jaka ta broń jest niecelna. Chłop dostaje, chłop jest zmierzony dosłownie, a obrażeń niestety nie dostaje. Ktoś tam już próbuje się dostać do wyspy wraz tutaj z tym graczem. Chyba z rewolweru zacznę strzelać i to z biodra, bo... Naprawdę ciężko, naprawdę ciężko. O, a my mamy minisy, Boże, nie zauważyłem nawet, że mamy minisy. O, ktoś tutaj do nas jeszcze otwiera ogień. Bardzo nieładnie, bardzo nieładnie. Mam nadzieję, że minisy razem z nami się tutaj odradzają. Mam również nadzieję, że ktoś tutaj wychyli prędzej czy później baniak. Ktoś sobie umarł, ktoś sobie umarł, ale jeszcze tutaj jedno łóżko mamy już zniszczone prawie. Tak do połowy, do nie, nie, co ja też mówię, do czterech piątych H P chyba jest zbite to łóżko tak około. Także tutaj widzimy, że dobrze idzie walka. O, i tam, tam właśnie pierwszy gracz zostaje wyeliminowany z rozgrywki. Oczywiście koniec, zniszczenie łóżka nie jest jeszcze końcem dla nas gry. Musimy jeszcze do tego umrzeć. Jeżeli umrzemy, no to po prostu tracimy szansę na wygraną. Pozwólcie, że ja sobie tutaj zrobię i otworzę drzwi, ażebym miał szybko ogień. Tutaj nie za dużo mogę zrobić, póki jestem otoczony, ponieważ się domyślam, że jako youtuber mogę mieć dodatkowe trudności, ponieważ jestem fokusowany przez wszystkich. Także to może być naprawdę dużym utrudnieniem. O, i ktoś tutaj sobie właśnie umarł. Również to, że nie mamy lepszej broni, a tylko ten muszkiet. O, dobrze, za trzydzieści cztery zadaliśmy. To bardzo dobrze, aczkolwiek on ma kuszę. Kusza, która bije za czterdzieści, może się to dla nas fatalnie skończyć. A jeżeli to wy chcielibyście właśnie pojawić się na odcinku, to pamiętajcie, że kod Jaju w sklepie jest obowiązkowy, po nie i także musicie być na moim Discordzie. O, o! O, prawie, prawie nam się go udało ubić. Musicie być także na moim Discordzie, a żebym po prostu mógł was rekrutować, żeby mieć z wami stały kontakt. Jeżeli tak będzie, to już wtedy s-, y, macie po prostu z górki. Jeżeli macie natomiast zakupionego wspierającego na YouTubie, no to macie tak naprawdę pierwszeństwo w kupowaniu sobie. O, zlikwidowałem kogoś, zbierzemy sobie tutaj szybciutko tylko macy, ponieważ e, potrzebujemy ich, a żeby dostać się na tą środkową wyspę. Jeżeli macie zakupionego wspierającego na kanale, no to macie zwyczajnie e, pierwszeństwo, tak jakby e, w, w braniu was do odcinka. O, mamy kolejne macy, jest dobrze. Bardzo bał się, ba, boję się tutaj w ogóle wyjść, ponieważ to może być tak ryzykowne. Możemy tak po prostu sromotnie przegrać, ponieważ to wystarczy, że ktoś mnie zabije i od razu mi się tutaj wbijają na wyspę. Także ja sobie chyba tutaj zabunkruję, a żeby nawet zakupić to dodatkową jedną sekundę. Nie widzę tam niestety broni na tej środkowej wyspie, ale chyba spróbujemy. Kto nie ryzykuje, no ten przegrywa sobie gierkę, także spróbujemy tutaj się dostać. O, i udało nam się dostać. Już tutaj ktoś otwiera do nas ogień, już ktoś tutaj do nas strzela. Mam nadzieję tylko, że tutaj nasz przyjaciel nie wejdzie mi na wyspę, ponieważ mógłbym mieć ostry przypał, Boże, ojeju, ale sromotna porażka. Nie spodziewałem się, że tutaj coś jest, ale na całe szczęście się odradzamy i tutaj, o Jezu, co jest? Nie, bo ja jeszcze żyję, czyżby coś tutaj się zbugowało? Czyżby tutaj coś się odwaliło? Ponieważ chyba tak myślę, bo ja się powinienem na łóżko odrodzić, z tego co wiem, a tutaj niestety się na łóżku nie odrodziłem, także nie wiem, umrzyjmy sobie jeszcze raz. I chyba się teraz właśnie już nie odrodzę po tym zabójstwie, ponieważ nie mam łóżka i pojawię się na górze mapy, tak. Pojawiłem się tak, jakbym łóżka nie miał, także dziwna ogółem sprawa, dziwna ogółem sprawa, mam nadzieję, że to się nie powtórzy więcej, także pamiętajcie, tutaj jeszcze sobie zobaczymy, zobaczmy kto będzie zwycięstwo, zwycięzcą w tym trybie. Mamy jeszcze raz, dwa, trzy, cztery, pięć, mamy jeszcze pięć łóżek, proszę tutaj do mnie nie strzelać, ja tu jestem spokojnym spektatorem, tutaj kolega chyba nie lubi youtuberów, tak się na mnie uwziął. Dobrze, udało nam się go tutaj wydłubać za oko i tutaj mamy wielką bitwę właśnie tutaj na środku wyspy. Zobaczymy, czy ktoś tutaj jeszcze podbija w ogóle do tych łóżek. Tutaj łóżko jest całe, tutaj jest całe. Pamiętajcie, żeby łóżka niszczyć, ponieważ jest to konieczne do wygrania tej właśnie gry. A jak widzimy, Kazik się na nas chyba uwziął. Kazik chyba mnie nie lubi. Chyba mnie nie lubi. Kiedy my tutaj chcemy jak mężczyźni walczyć, on tutaj nam się wtrąca. Nie polecam, nie polecam takiego zachowania. Także Kaneki, słuchaj, bijemy się jak mężczyźni na kilofy. Bierzemy koksy i wcale nie logamy, tylko walczymy do końca na diamentowe miecze.
E, ej, ja też się zrespiłem na górze, pomoże. Jak mam zejść?
Ale to
Boże! Kaneki znowu mnie pokonał. Widać, że to jest jednak dobry gracz. Widać, że nie mogę na niego podnosić. Chyba na, ma na kilofie zenchantowany Sharpness piątkę, no i Fire Aspect dwa.
A. X D.
Także chyba musimy użyć cheatów, ażeby go tutaj wykończyć. A nie, to był Rusek. To był Rusek, więc niestety. Kto nam tu jeszcze został? Raz, dwa. Zostały tylko dwa łóżka. Słuchajcie, zostały dwa łóżka, także kto teraz wygra, zobaczymy. Także szybko próbujcie siebie tutaj eliminować i zobaczymy, kto wygra to całą bitwę. Także tutaj, o, ktoś do nas tutaj próbuje.
Ten gość jest tam
Ja tutaj z biodra go spróbuję wystrzelać. Zbieram na drugi rewolwer. O Boże, on z pompą! Nie, on z rewolwerem. Dobrze. Ja tutaj... Bo w ogóle jakoś my szybciej tutaj biegamy, tak widzę. Jakoś tak strasznie i to tak naprawdę szybko. Także tutaj obserwujemy, co się dzieje, czy uda mu się dobiec do łóżka, czy uda mu się je zniszczyć, ponieważ to jest chyba host tamtego łóżka, więc najprawdopodobniej tutaj może się tak, tak, dobija się do bazy, dobija się do bazy, czy tutaj polegnie walce, czy może zniszczy łóżko.
tego gościa. O, jeszcze to łóżko
Tutaj cały czas niszczy ściany, chyba próbuje jakkolwiek wejść do środka, no i niszczy łóżko, no i niszczy łóżko i to jest chyba Firant, to jest chyba over.
O, jedno się zniszczyło.
Zostało tylko jedno łóżko na mapie, czyli potencjalnie mamy tylko jednego gracza do wygranej.
Się coś rozkręciło.
Mamy chyba tylko ostatniego gracza, niestety nie wiem, kto to jest, niestety nie mogę mu zadać ciosu, nie mogę sprawdzić nawet poza, podczas zabicia go, e, kim ta osoba tak naprawdę jest, aczkolwiek gratuluję, na pewno widzisz swój tutaj skin, na pewno będziesz tutaj w stanie potwierdzić, kim tutaj sobie grasz, także być może jest to Szymek, być może jest to Kęzik, kogo my tutaj mamy? Spróbuję zdefiniować. Tutaj mamy Ruska. Boże... Nieważne, nieważne, naprawdę ciężko jest tutaj z widzami coś ogarnąć, nawet jak się im coś mówi. Także słuchajcie, jeżeli to wy chcecie wziąć e, udział w odcinku, to pamiętajcie o sobie, łapce w górę, a także kodzie wesprzyj twórcę w
O, już nie ma łóżka. Rozwal koło to.
Może na deathmatch teraz, dobra.
sklepie. Zapraszam was na mój serwer z Minecrafta, jeżeli e, chcielibyście pograć i pamiętam, i przypominam tylko, że to jest dla wspierających, a także dla osób z
Na środek. A, już jesteście, okej.
Stanko łajka.
kodem jaju w sklepie. Także się trzymajcie wszyscy, życzę wam miłego dnia, trzymajcie
Chyba to jest
Kto wygra?
się jeszcze raz, no i cześć.